Cześć, ja jestem Grzesiek, witam Was serdecznie w nowym roku i w związku z tym, że jest nowy rok, to dzisiaj chciałem Wam pokazać kolekcję wszystkich moich kostek, wszystkich, które mam aktualnie w domu. Kiedyś już chyba, nie wiem, chyba nawet może ze dwa razy już robiłem taki film, natomiast no myślę, że dzisiaj jest dobra okazja do tego, żeby sobie to wszystko odświeżyć. Na stole mamy dosłownie wszystkie kostki, trochę je sobie pogrupowałem, no i postaram się krótko je tutaj dla Was omówić. No więc kolekcja jest, jak widać, no dosyć spora. Sam nie wiem właśnie, ile ich jest. Trójeczki mamy tam tak zwane dziwne. Tutaj trójki, trójki, trójki i bigi, dwójki. Tutaj na środku kilka takich dziwnych kostek, które tutaj dla Was wystawiłem. Zacznijmy od uporządkowania tego wszystkiego, więc tutaj takie kostki, które się dublują. dziesięć, osiem, mamy dziesięć Yushinów Lilu Magic. I tutaj będzie też podobna liczba. Ta kostka wystąpiła w filmie, ta też chyba. Mamy cztery, sześć, osiem i dziesięć Meilongów. Tak, te kostki się dublują, dlatego że część wykorzystuję w multiblindzie, część jest po prostu do prowadzenia lekcji. Skoro jesteśmy przy takich masowych kostkach, no to z tego samego powodu, czyli z powodu lekcji, mam też wiele dwójek. Dwie nawet, jak widać, są nierozpakowane, czyli tu mamy osiem, dziesięć, dwanaście dwójek różnych. Chyba ta jest taka dla mnie najbardziej cenna. With Eden, With Eden, tak to się chyba mówi. Myślę, że też miałem tutaj jakiegoś Diana, tak, o tutaj jest Diane. Nie, to nie jest akurat Diane. O, to jest With Eden, Eden. To jest With Eden na pewno. A to jest, to jest właśnie Diane, tak, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Nie, ten po plastiku poznaję. To jest Diane. Nie pamiętam nazwy, ale, ale w każdym razie Diane, Diane w swoim czasie bardzo cenna kostka, więc tutaj mamy dwanaście. I teraz takie kostki, których mam dosyć dużo, e, ponieważ mam różne modele, tutaj różne modele Gana, tutaj stary Gun, jeszcze ze starym logiem, no i kilka takich nowszych, tu już też jeszcze stary i kilka nowszych, e, też chyba nie wszystkie, gdzieś tutaj jeszcze coś mi się zapodziało. O, tutaj mamy, mamy razem sześć, przynajmniej siedem Gunów. No wiadomo, że te Guny występowały na filmach. No i tak tutaj jeszcze spróbujmy sobie uporządkować te trójki takie bardzo różniaste. W międzyczasie odnalazł się Meilong jeszcze jeden.
Klasyczne Rubiksy. Też mam ich kilka. Tutaj różne kostki w wersji Rubiksa. Akurat jest ich pięć, jeszcze jedna gdzieś tam się po drodze znajdzie, przynajmniej jedna. No i jedna niestety uległa ostatnio zniszczeniu, przygotowując się do tego filmu, gdzieś tam niestety zniszczyłem kostkę. No i tutaj cała reszta trójek. Już nie będę wymieniał tych modeli takich charakterystycznych, do nich zaraz przejdziemy, natomiast no bardzo różne, od Weilonga, na przykład V dwa, Wind chyba, a tutaj taka kostka no-name, którą mój brat na przykład znalazł gdzieś tam przy śmietniku, ktoś chciał się wy-, wyrzucić, też zachował dla mnie jakieś Diany, R S-y i tak dalej, i tak dalej. Jest tego tutaj trochę. No ostatecznie tutaj w tym bloku mamy trzydzieści cztery kostki, łącznie właśnie z takimi małymi, bardzo miły, miłymi drobiazgami. To chyba od Diana jest w ogóle. No dobrze, i teraz pokażę takie kostki, które są znaczące, jakoś znaczące dla mnie. Rubik, który prawdopodobnie właśnie pochodzi z lat osiemdziesiątych. No i Rubik, od którego ja zaczynałem swoją karierę, już opowiadałem parę razy o tej kostce. To jest kostka, no, która prawdopodobnie pochodzi z osiemdziesiątego drugiego bądź osiemdziesiątego trzeciego roku. Muszę wymienić w niej nalepki, ponieważ kiedy ją restaur-, restaurowałem, ona jest odrestaurowana przeze mnie, ponieważ mój brat kiedyś pomalował to farbą <laughs> olejną, dlatego że nalepki się zdarły. W każdym razie no, ona jest odrestaurowana ode mnie i właśnie miałem tylko wtedy takie nalepki. No i tak na razie e, zostało Polska, podróbka tej układanki, czyli Rubiksa, który ten pochodzi prawdopodobnie z roku osiemdziesiątego. Dalej, tak chronologicznie, bo to musiałbym wymienić tą kostkę. To była pierwsza kostka speedcuberska, którą kupiłem, czyli bardzo słynna Aurora. I taka pierwsza kostka chińska, którą kupiłem z Chin, czyli Fangshi Xuan Ren V jeden. Tutaj jeszcze z nalepkami oczywiście wymienionymi i biały jest taki powiększony, pozostałe są małe, więc na takich się kiedyś układało. No i takie kostki jeszcze inne charakterystyczne, ważne dla mnie, na przykład Weilong, to jest chyba V dwa. Tutaj G T S mamy V dwa. To jest prawdopodobnie Fangshi Xuan Ren, też V jeden, ale w wersji Big, ponieważ ta była w wersji Mini, a później się zorientowałem, że jest wersja również Big. Bardzo mi się ona przyda.
Gdzieś tu miałem pod ręką, ale jeżeli dobrze, dobrze myślę, to jest Aolong. Nie, to nie jest Aolong, to jest Thunderclap V jeden. Natomiast gdzieś tutaj też miałem pod, pod ręką Aolonga. To jest chyba Aolong V jeden, te dwie kostki. Też dosyć istotne, ważne w mojej karierze. No jeszcze gdzieś tam był biały Aolong, ale pewnie tutaj jest w tej dużej paczce. Mm, ta, tej kostki nie pamiętam już nazwy. Jakaś z podróbek, podróbek tego Gana. No i na koniec te Weilongi, które znacie z filmów o W R M C, czyli te trzy, na których teraz aktualnie układam. No i G T S V trzy, kostka, która też dosyć dużo odmieniła, jeżeli chodzi o układanie. Czyli tutaj mamy kolejne cztery. Więc tutaj w tym bloczku, w tym bloczku tutaj kolejnym mamy szesnaście kostek. Eee, tak, no i teraz możemy chyba przejść do takich układanek e, no innych, że tak ujmę. Weźmiemy na warsztat różne bigi. To jest tak naprawdę kostka, od której zaczęło się moje układanie, czyli Rubik's oryginalny. Dostałem go od żony w dwa tysiące dziewiątym roku na gwiazdkę. No i w zasadzie wtedy sobie przypominałem, jak się układa kostkę trzy na trzy. I później w dwa tysiące trzynastym roku zobaczyłem, że po prostu leży gdzieś tam w szafie i postanowiłem sobie przypomnieć. Jak sobie postanowiłem przypomnieć, to zajrzałem też na YouTube'a. No i zacząłem uczyć się metody Friedrich. Kupiłem sobie właśnie Aurora, o której wspominałem, no i ostatecznie zacząłem układać. Oczywiście ta kostka strasznie jest rozjechana, no tutaj bardzo dużo ona przeżyła ze mną, dużo bardzo różnych eksperymentów ze smarowaniem. Kiedyś mi się nawet ułamał jakiś jeden narożnik, ale udało mi się zdobyć kostkę, czy ten narożnik na zamianę. Już wam nie pokazuję tej kostki, z której wydobyłem ten narożnik, także to jest bardzo ważna dla mnie kostka. No i kilka innych czwórek. Już nie pamiętam też nazw wszystkich. To jest bodajże Aosu. To jest bodajże Shenshu. Zilong Mini, no to znany. Tutaj mam chyba ze dwa Meilongi. Tak, dwa Meilongi. Tak, i M G C, na której układam. Myślałem, prawdę mówiąc, że mam ich trochę więcej. Ja tu widzę, że tylko pięć takich kostek. No i do tego piątka Shenshu. Też znowu Meilong. To jest jakaś piątka, chyba, to jest chyba M G C. Niestety nie mają nie wszystkie. I to, o, to jest piątka, na której dużo blinda układałem.
Chyba Ao Chuang, tak? Yy, więc to musi być Wushuang w takim razie. To jest Wushuang. Tu mamy dwanaście. I jak widać, yy, o, center gdzieś uciekł. No to przykro. Gdzieś mo, może się znajdzie. Tutaj przygotowanie, w przygotowaniu do filmu po prostu uciekł ten center. Piątka od Meilonga. Jak się nie znajdzie, no to będzie trudno, będzie szkoda. Jak widać, mam tylko dwie szóstki i jedna siódemka. Niestety, no kilka kostek jak spadło, na przykład mam yy, Aoshi, to jest Aoshi W H A V jeden, a to jest chyba Aoshi. Spadła i po prostu jest po kostce. No i jej tutaj z nami nie ma, więc razem tutaj mamy tych bigów na wystawie jest szesnaście kostek. Mam oczywiście Pyraminxy i to jest taki bardzo cenny Pyraminx, bo to jest made in Z S R R. Nie pamiętam, od kogo go dostałem, ale bardzo za niego dziękuję. Nie pamiętam, ktoś mi go przekazał na zawodach. No i dwa Pyraminxy jakieś, naprawdę nie kojarzę teraz nazw. To są dwa na jakieś najprostsze, to są tej samej firmy, ten jakiś inny. No i to wszystko, co tutaj mam, jeżeli chodzi o Pyraminxa. Być może kiedyś zacznę układać tą układankę. No i square'y. Ten jest chyba od Calvina Kleina, nie, od M F osiem. A tutaj jest tak delikatnie, można chyba wyczuć. Tutaj jakiś Volt chyba, bądź inne coś. Nie, naprawdę nie kojarzę wszystkich nazw. To jest chyba Kifa. Tutaj też e, nie powiem co. No i Yushin Magic oraz e, M G C na końcu. No i powoli, powoli, powoli kończą się kostki tak zwane oficjalne. Trzy, dosłownie trzy megaminxy. Wkrótce będzie czwarty od Diana. Na pewno będzie unboxing, ponieważ wkręcam się powoli w Megaminxa. Co nie sądziłem, że kiedyś zajdzie, że będzie ta układanka mi się podobać. Tu stary Galaxy, który jest takim pamiątkową dla mnie, dla mnie. To jest pamiątkową dla mnie kostką, dlatego że dostałem ją już jako wynagrodzenie takie, w sensie no, nagrodę sobie kupiłem za jakieś tam osiągnięcie. No i e, Juhu V dwa, bardzo fajny. E, z Cuby, niestety tylko cztery, dwa wingy, dwa wingi, dwa chyba od Moju. Na pewno jeszcze mam ze dwa, ale nie mogę ich znaleźć, także liczy się tylko to, co jest dzisiaj. No i zegarki Rubiksa. Ten kupiony przed siedmioma laty od Wojtka Knota. Jeszcze. Myślę, że, że działa dość dobrze. Senso? Nie polecam. Tak, tutaj raczej polecam e, zainwestowanie w, e, w, no w tego, czyli Chi, najlepszy krok na rynku.
I na koniec modyfikacje kostek, bardzo różne. Można zacząć od mirroru, bo to są modyfikacje trzy na trzy. Zresztą tych modyfikacji trzy na trzy tutaj będzie trochę. No to, bo to jest modyfikacja trzy na trzy. Kostka, która przez długi czas sprawiała mi bardzo dużo problemu, czyli Masteromorphix. Nie byłem w stanie wyczuć jakby co jest co w tej układance. Dopiero jak tak naprawdę nauczyłem się o tego Masteromorphixa układać, to wszystko stało się bardzo, bardzo, bardzo łatwe. Dobra. No i teraz tak naprawdę to jest też modyfikacja Masteromorphixa dla mnie. Tak, to jest, jak nie pamiętam już też nazwy, trochę w, w stresie jestem, więc nie będę tutaj kojarzył. Fisher Cube, również modyfikacja trójki, cztery, mamy sześć. No i teraz troszkę większa kostka, większe kostki niech będzie. Czwórka Pyraminxa i czwórka Masteromorphixa i połączenie właśnie Pyraminxa z, ze zwykłą kostką daje Masteromorphixa, tak sobie potraktujmy. Czyli tu mamy tak. I z takich modyfikacji trzy, trzy na trzy jeszcze Bandage, Bandage Cube, tak to się chyba nazywa. Kostka, która trochę mnie rozczarowała, bo jest, prawdę mówiąc, dosyć nudna, mało tutaj kreatywności. Taki barrel, który przywiozłem sobie z Ustki, gdzie byłem w tym roku na wczasach. To też trójka. A co? To jest chyba też, powiedzmy, taka jakaś modyfikacja e, trójki. E, Domino Cube. <clears throat> Bardzo dziwna kostka, dziwnie się układa. Wziąłem pod kątem F M a, ale jakoś nie bardzo mi to weszło. E, to jest tak naprawdę Mastermorphix dwa na dwa, e, modyfikacja dwa na dwa, chyba jedna z trudniejszych modyfikacji, bo ona sprawia wielu osobom bardzo dużo problemów, jak to przełożyć, co bardzo doskonale rozumiem. Dwa Jiry, tak. I tutaj mamy też, jeżeli chodzi o dwa na dwa, to ten taki tak zwany Kilominx, jak widać nieułożony, nic ciekawego. Modyfikacja Square'a. Tutaj taki ten pentagram cube. Chyba teraz jest coś tutaj źle ułożone. Mixed Up Cube, chyba to, tak to się nazywa. Prezent od Amadeusza, czyli The Bobikson. Bardzo, bardzo dziękuję za niego. Bardzo ciekawa kostka, też dosyć trudna. No i takie Polarisy, które są często, ten jest podobny chyba jest do Scuba, ten już nie pamiętam, chyba układa się tak, takimi zwykłymi komutatorami. Ready Cube, <clears throat> ta kostka już nie pamiętam też nazwy. No i na końcu niech będzie coś, co kupiłem tutaj przed świętami i czeka na prezent, żeby komuś, jakiemuś dzieciakowi podarować. E, czyli <clears throat> kuleczka taka. To w zasadzie myślę, że też można potraktować jako the puzzle, czyli układankę, ponieważ tutaj zadanie jest takie, żeby pomieszać i włożyć te kuleczki z powrotem. No, dość <clears throat> przyjemna układanka. No więc jak widzicie, te wszystkie kostki są tutaj teraz w tle. Starałem się to wszystko rozkładać i uporządkować w trakcie tego filmu. Jak policzyłem to wszystko, wychodzi mi, że mam sto siedemdziesiąt trzy kostki. Wydaje mi się, że ta liczba jest trochę zaniżona, że ostatnio jak robiłem szacunki, to było ponad sto osiemdziesiąt. No ale matematyka jest chyba nieubłagana. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem w tych rachunkach. Jeżeli ktoś chce sobie to wszystko policzyć, sprawdzić, starałem się pokazać wszystkie kostki w trakcie tego filmu. Nie mam pojęcia też, jak długi on wyszedł. Jeżeli jest trochę za długi waszym zdaniem, no to przykro mi bardzo. Zawsze można sobie to skipnąć. Jeszcze raz życzę wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Życzę wam również, żeby w tym roku wasze kolekcje kostek się znacząco powiększyły. No i miłej zabawy. Trzymajcie się, pozdrawiam. Pa.